Planowane na kilka dni, trwało ponad dwa miesiące. siedemdziesiąt osiem lat temu w Warszawie wybuchło powstanie. siedemdziesiąt osiem lat temu w Warszawie wybuchło powstanie, największa akcja zbrojna podziemia w okupowanej przez Niemców Europie. siedemdziesiąt osiem lat temu, pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego rok, na mocy decyzji dowódcy A K generał Tadeusza Komorowskiego Bora, w Warszawie wybuchło powstanie. Przez sześćdziesiąt trzy dni powstańcy prowadzili z wojskami niemieckimi heroiczną i osamotnioną walkę, której celem była niepodległa Polska, wolna od niemieckiej okupacji i dominacji sowieckiej. Powstanie warszawskie było największą akcją zbrojną podziemia w okupowanej przez Niemców Europie. Planowane na kilka dni, trwało ponad dwa miesiące. Jego militarnym celem było wyzwolenie stolicy spod niezwykle brutalnej niemieckiej okupacji, pod którą znajdowała się od września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego rok. Dowództwo Armii Krajowej zakładało, że Armii Czerwonej zależeć będzie ze względów strategicznych na szybkim zajęciu Warszawy. Przewidywano, że kilkudniowe walki zostaną zakończone przed wejściem do miasta sił sowieckich. Oczekiwano również pomocy ze strony aliantów. Opanowanie miasta przez A K przed nadejściem Sowietów i wystąpienie w roli gospodarza przez władze polskiego państwa podziemnego w imieniu rządu polskiego na uchodźstwie miało być atutem w walce o niezależność wobec Z S R S. Liczono na to, że ujawnienie się w Warszawie władz cywilnych związanych z delegaturą rządu na kraj będzie szczególnie istotne w związku z powołaniem przez komunistów P K W N. Premier Stanisław Mikołajczyk, udający się pod koniec lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego rok na rozmowy ze Stalinem, liczył, że ewentualny wybuch powstania w stolicy wzmocni jego pozycję negocjacyjną wobec Sowietów. Opinii premiera nie podzielał naczelny wódz generał Kazimierz Sosnkowski, który uważał, że w zaistniałej sytuacji zbrojne powstanie pozbawione jest politycznego sensu i w najlepszym przypadku zmieni jedną okupację na drugą. W depeszy do generał Komorowskiego pisał: w obliczu szybkich postępów okupacji sowieckiej na terytorium kraju trzeba dążyć do zaoszczędzenia substancji biologicznej narodu w obliczu podwójnej groźby eksterminacji. Pomimo takiego stanowiska, generał Sosnkowski nie wydał w sprawie powstania jednoznacznego rozkazu. Przy podejmowaniu decyzji o rozpoczęciu walki w stolicy nie bez znaczenia były także działania propagandy sowieckiej. Pod koniec lipca na ulicach Warszawy zaczęły pojawiać się bowiem odezwy informujące o ucieczce kilogramów A K i o przejęciu dowództwa nad siłami zbrojnymi podziemia przez dowództwo Armii Ludowej. Z kolei oddana przez Sowietów Związkowi Patriotów Polskich radiostacja Kościuszko wzywała warszawiaków do natychmiastowego podjęcia walki.
W tej sytuacji kilogramów A K obawiała się, że komunistyczna dywersja może doprowadzić do niekontrolowanych i spontanicznych wystąpień zbrojnych przeciwko Niemcom, na czele których będą stawać komuniści. Za rozpoczęciem walk w stolicy przemawiała również ewakuacja Niemców, która w drugiej połowie lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku objęła niemiecką ludność cywilną i wojskową, oraz widoczne przejawy zaniku morale niemieckiej administracji i wojska, wywołane sytuacją panującą na froncie, a także zamachem na Hitlera dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Były również poważne obawy co do konsekwencji bojkotu zarządzenia gubernatora Ludwiga Fischera, wzywającego mężczyzn z Warszawy w wieku siedemnaście do sześćdziesięciu pięciu lat, do zgłoszenia się dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w wyznaczonych punktach stolicy, w celu budowy umocnień. Istniało niebezpieczeństwo, że zarządzenia niemieckie mogą doprowadzić do rozbicia struktur wojskowych podziemia i uniemożliwić rozpoczęcie powstania. Dodać należy, iż w ostatnich dniach lipca Niemcy wznowili gwałty i represje wobec ludności oraz rozstrzeliwanie więźniów. Rozkaz o wybuchu powstania wydał trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku dowódca A K generał Tadeusz Komorowski, Bór, uzyskując akceptację delegata rządu Jana S. Jankowskiego. pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku do walki w stolicy przystąpiło około czterdzieści do pięćdziesięciu tysięcy powstańców. Jednak zaledwie co czwarty z nich liczyć mógł na to, że rozpocznie ją z bronią w ręku. Na wieść o powstaniu w Warszawie Reichsführer S S Heinrich Himmler wydał rozkaz, w którym stwierdzał, każdego mieszkańca należy zabić, nie wolno brać żadnych jeńców, Warszawa ma być zrównana z ziemią i w ten sposób ma być stworzony zastraszający przykład dla całej Europy. Przez sześćdziesiąt trzy dni powstańcy prowadzili heroiczny i samotny bój z wojskami niemieckimi. Ostatecznie wobec braku perspektyw dalszej walki drugiego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku przedstawiciele kilogramów A K pułkownik Kazimierz Iranek Osmecki, Jarecki i podpułkownik Zygmunt Dobrowolski, Zyndram, podpisali w kwaterze S S Obergruppenführera Ericha von dem Bacha w Ożarowie układ o zaprzestaniu działań wojennych w Warszawie. Według postanowień układu żołnierze A K z chwilą złożenia broni mieli korzystać ze wszystkich praw konwencji genewskiej z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku dotyczącej traktowania jeńców wojennych. Takie same uprawnienia otrzymali żołnierze A K, którzy dostali się do niemieckiej niewoli w czasie walk toczonych od początku sierpnia w Warszawie. Niemcy przyznali prawa jeńców wojennych także członkom powstańczych służb pomocniczych.
W podpisanym dokumencie strona niemiecka stwierdzała ponadto, że osoby uznane za jeńców wojennych nie będą ścigane za swoją działalność wojenną ani polityczną tak w czasie walk w Warszawie, jak i w okresie poprzednim, nawet w wypadku zwolnienia ich z obozów jeńców. Odnośnie do ludności cywilnej znajdującej się w czasie walk w mieście, Niemcy zapewnili, że nie będzie stosowana wobec niej odpowiedzialność zbiorowa. Dodatkowo gwarantowali, nikt z osób znajdujących się w okresie walk w Warszawie nie będzie ścigany za wykonywanie w czasie walk działalności w organizacji władz administracji, sprawiedliwości, służby bezpieczeństwa, opieki publicznej, instytucji społecznych i charytatywnych ani za współudział w walkach i propagandzie wojennej. Członkowie wyżej wymienionych władz i organizacji nie będą ścigani też za działalność polityczną przed powstaniem. Zgodnie z żądaniami niemieckiego dowództwa miasto mieli opuścić wszyscy jego mieszkańcy. Układ przewidywał, że ewakuacja zostanie przeprowadzona w czasie i w sposób oszczędzający ludności zbędnych cierpień, a dowództwo niemieckie dołoży starań, by zabezpieczyć pozostałe w mieście mienie publiczne i prywatne. O realizacji ustaleń zawartych w układzie z drugiego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Tak pisał profesor Norman Davies. W pierwszym stadium Niemcy z pewnością trzymali się postanowień zawartego układu. Po powstaniu nie wróciły straszliwe masakry, jakie się zdarzały w czasie jego trwania. Nie próbowano tępić Żydów czy innego plus niepożądanego elementu plus i, ogólnie rzecz biorąc, ewakuowanych do obozów przejściowych nie bito, nie głodzono ani nie maltretowano na inne sposoby. Wiele tysięcy ludzi znalazło sposób, aby się wymknąć z oczek sieci, wielu też natychmiast zwolniono. Przeważająca część jeńców z Armii Krajowej została, zgodnie z umową, odesłana do regularnych obozów jenieckich pozostających pod nadzorem Wehrmachtu. Kobiety, które trafiły do niewoli, zgodnie z umową kierowano do specjalnych obozów, albo po prostu uwalniano. Jednak w miarę upływu czasu, gdy początkowa masa zaczynała topnieć, ujawniały się bardziej nieprzyjemne aspekty hitlerowskiej machiny. Kiedy dokonano ostatecznych obliczeń, okazało się, że znacznie ponad sto tysięcy warszawiaków wysłano na przymusowe roboty do Rzeszy, wbrew układowi o zaprzestaniu działań wojennych w Warszawie, a dalsze kilkadziesiąt tysięcy umieszczono w obozach koncentracyjnych S S, w tym w Ravensbrück, Auschwitz jeden Mauthausen. N. Davies, Powstanie czterdzieści cztery. W czasie walk w Warszawie zginęło około osiemnaście tysięcy powstańców, a dwadzieścia pięć tysięcy zostało rannych. Poległo również około trzy przecinek pięć tysięcy żołnierzy z dywizji kościuszkowskiej. Straty ludności cywilnej były ogromne i wynosiły około sto osiemdziesiąt tysięcy zabitych. Pozostałych przy życiu mieszkańców Warszawy, ok. pięćset tysięcy. Wypędzono z miasta, które po powstaniu zostało niemal całkowicie zburzone. Specjalne oddziały niemieckie, używając dynamitu i ciężkiego sprzętu, jeszcze przez ponad trzy miesiące metodycznie niszczyły resztki ocalałej zabudowy. Do niemieckiej niewoli poszło ponad piętnaście tysięcy powstańców, w tym dwa tysiące kobiet. Wśród nich niemal całe dowództwo A K, z generał Komorowskim, mianowanym przez prezydenta R P Władysława Raczkiewicza trzydziestego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego rok naczelnym wodzem. W wydanej nazajutrz po kapitulacji odezwie do, do narodu polskiego, Krajowa Rada Ministrów i Rada Jedności Narodowej z goryczą stwierdzały, skutecznej pomocy nie otrzymaliśmy. Potraktowano nas gorzej niż sprzymierzeńców Hitlera, Italię, Rumunię, Finlandię. Sierpniowe powstanie warszawskie z powodu braku skutecznej pomocy upada w tej samej chwili, gdy armia nasza pomaga wyzwolić się Francji, Belgii i Holandii. Powstrzymujemy się dziś od sądzenia tej tragicznej sprawy. Niech Bóg sprawiedliwy oceni straszliwą krzywdę, jaka naród polski spotyka, i niech wymierzy słuszną karę na jej sprawców. Wielkość strat poniesionych przez stronę polską w wyniku powstania powoduje, że decyzja o jego rozpoczęciu do dziś wywołuje kontrowersje.